Mapa Myersa. OKS.
Trapper.
Raper. W sumie dobra mapa na niego.
O, są dwa fajne okna na mainie.
Właśnie, przyjechałem, policja tu przyjechała. Przyjechałem tym autem. Dzień dobry. Jakiś problem?
Gdzie? A faktycznie są, te dwa koło siebie, nie? Tylko że z tego nie wychodzi aż taka fajna lupa.
No nie ma. Ale są przynajmniej dwa okna tu.
A Mori na misiu jest tak fajne.
<laughs> Kopnik. Przed mordą mu minę dałem, on teraz tego nie kopnie. Ograny. Albo kopię. Kopnął! OKS. I perk nie zadziałał, nie ma słowa. <laughs> Oszukali mnie.
Ale to scam.
Przecież napisałem, że jak blind nie, no. Niestety, zawiodłem się na combo. Też jak grałem Calm Spirit z partnerem scenicznym, też się oskamowałem. Nie krzyczało mi postać i nie miałem dwóch perków. Znaczy nie jednego. No, to zobaczmy, co się tam dzieje w tamtym regionie mapy.
Nie ma, ale odpuścił mi.
Patrzymy pod nogi.
Jednak nie.
Jak się wchodzi z psem.
Dobra, okno jedno ma dłuższe trapy. I nie traci się życia.
What the dog doing?
Nie. Ja pierdolę.
Oh my fucking... Yo. Yo, bro, son, what do you want, son?
Snajperka, latarka.
Bo ja się dałem powalić, ja dość, że tak, żeby musiał zniszczyć paletę, to on jeszcze zamiast podnieść mnie, podniósł trapa.
Nie wiem, to nie jest jakoś super strapowane.
Co, wokół niebieskiego? A bez kitu, bo tu trapy miały być.
No. Ale to tylko jeden trap był na oknie.
Ja idę do domu Myersa. Albo nie, muszę iść na tyły.
To masz wszystko niestrapowane chyba. Przynajmniej main.
Wiem, dlatego tu idę. Powolnienie. Nic mi nie dało, bo tu nic nie mam.
A no tak, Build to Last nie działa, dopóki se nie zniszczę tego itemu do końca.
Odpalam.
No.
Aha.
Ciekawostka, jak kogoś uratuje z latarki, też nie zalicza się ten perk.
A.
Niezłe gówno. Też powinno się zaliczyć.
No to jest też faktyczne oszustwo. Bo przecież jest blindowanie po prostu.
No. No, a nie dostałem cooldownu, więc nie zaliczyło się. I on był szybki, więc... Gówno ostre.
Nie trapował cię tu nigdzie?
Nie.
O, widział mnie, goni.
To jest dead zone.
Na mnie zmienił target.
Wszedłem w niego jak coś.
Niedobrze, bo mam dwa.
O, podniósł tu trapę.
Zostawił mnie.
To, na mnie biegnie.
No on na pewno gra pod jakieś noet gówno, bo on zobaczcie, jak gra. Kurde. Zbyt podejrzane. Te gate'y w takim razie.
To czas zniszczyć totema.
No to już za późno, bo tutaj ja bym bardziej bramy wolał roztrapować przed tym.
Już jedną roztrapowałem.
Lepiej zostawić te totemy w tych otwartych, łatwo dostępnych miejscach, niż żeby je niszczyć.
Ale już jeden zniszczony tu jest.
Tak, jeden jest zniszczony. Fajnie.
Endgame build aktywowany.
Oj, żebyś wiedział, to jest Noed, to jest Noed, 100%. Jestem prawie pewien, że to jest Noed.
Tu jest pusty totem.
Aha.
Teraz nie będziemy wiedzieć.
No bo ten trap się sam zresetował.
Oj, oj, oj. Problemo. Ona niszczy pusty totem jak coś, to nie jest Noed. Co ona robi?
Ja do piwnicy idę.
GG. <laughs> Nie wiemy, czy jest Noed, to jest najgorsze.
Trapuję piwnicę, schody po lewej stronie w rogu.
Siema, Case'u. FBI. A kurwa, to jest FBI.
Kurwa. FBI.
To kurwa przeszkadza, gówniarzu? Wypierdalaj stąd!
Spierdalaj.
<clears throat> Ty kurwa, FBI. Wy jesteście przy Exit Gate, czy co?
Double raid. A, oczywiście. No jesteśmy, ale on tu idzie. Ty możesz iść tu. Możesz tu iść.
Jak ja mam tu iść, jak ja wiszę?
Blinda, ja mówię o Rybsona.
A.
Bo my tu jesteśmy.
A gdzie wy jesteście?
No w gejcie.
A.
Ale ty z killerem. Dziękuję za subskrypcję.
Oj.
Czyli teraz taki request, kurde. Dobra.
<laughs> Czemu ty masz do wideo?
Czekaj, to... Kurde, szkoda, że nie ma tego.
Right, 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 right.
Ajajaj, niedobrze, <laughs> że na niego...
Nie gadaj.
Napisz do pomocy technicznej Twitch. Hello, I have request.
O, dostał stuna chyba.
Kurde, nie dość, że z Brave to jeszcze tego... O Jezu, białe skillchecki nie wchodzą. Właśnie, mogę trafiać skillchecki. Nie muszę trafiać, znaczy. Mam mniejszą karę. 5% tylko tracę. Z technikiem już byłoby więcej, 9.
Czuję, że może się za chwilę poddać, bo już mnie chyba 10 razy nie trafił.
No to dobrze. Okej.
On jest na szaku teraz.
Samouk! Zobaczymy, ile staków. Ostatnio dostałem 4 staki, nie, 5 staków na samouku dostałem. Z jednego leczenia. Dzień dobry. Zobaczymy, ile dostajemy.
A bo ty masz auto, tak.
No. Pierwszy skillcheck.
Będziesz
Pyk.
mnie przez pół godziny leczył.
No właśnie nie, bo to się zwraca już. Już jest na zero.
To dobrze.
Patrz na to, trzeci skillcheck.
O, ale jumping.
I czwarty. 4 skillchecki, 1 kill.
Ale nie wiem, nie widzę go, tu nie idzie.
Jest kampi, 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 kampi. Już nie kampi, idzie do Killer Saga, ta.
Tak?
Nie wiem, o, bez biadolenia! Dzięki temu mnie nie słyszał. Lol.
Leci. O, jest tu.
Jest main.
Daj skillchecka. Nie.
To mnie trafia? Serio?
Samouk value. Dobra, teraz lecimy tego. Mam 5 staków już. Idę go wyleczyć. Jestem niewidzialny w tym momencie dla Wraitha.
<clears throat> On ma szybszy cloak speed, to na pewno.
Ja muszę dostać info, że u nich ma być. Dobra, on tam jeszcze pójdzie, bo słyszy Jenna.
Nie, on poszedł chyba do tego. No właśnie do gena tego.
Teraz módl się o skillchecka. Samouk value!
Co?
Samouk na 5 stakach! Drugi stack! Kurde.
On tu był.
Esa.
Nie? Nie.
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 <laughs> Lecimy. Bo nie mogę się wjebać w niego. Oj, oj. Oj, mam niedobrą sytuację. Alan jest OP. Czyli ja pay to lose skinek. Dawaj skinczeki. Wraca, wraca, tutaj! Ale lupa, patrzcie na to. Kurde, DBD dobrą lupkę mi dało. Dzięki. No.
Jest tu. Aha, bo...
Idę.
Ja pierdolę, zablokowałem się w niczym.
Gdzie jest Hell? Tutaj jest. Witam pana Hell.
Co on zrobił za mind game'a?
OP Mind Game. Samouk value.
Ajaj.
Uuu. Dobra, ja go nie hukuję, robię. Jestem śmieciem. W sumie mam plan. Rybson, lecisz na gena i kręcisz genka.
Ja potrzebuję achievementa zrobić.
Tylko na mainie.
Gdziekolwiek. Samouk. Łuk. Samouk.
Value.
No Mider Abuser.
To jak co, ale szczerze? No Majder mi się przydał w tym meczu. Nie sądziłem przez to raz. Ten, co chce mi w okno woltnąć, wleczę cię. Leczę wszystkich z grzechu pierwotnego. Ale tego już nie.
Dobra, proszę, żebym trafił. Nara.
TS.
Cza.
Ja mu się zaraz pokażę z obiekta, więc pewnie
Ale...
Idzie, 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 idzie.
Idzie.
na mnie stopni target. A, okej.
Kopnął. Czy idzie za nami?
O, siema.
Siema.
Daj, leczę cię szybko.
No poczekaj, bo ja muszę...
Woltuj!
Po mnie? Nie, po siebie.
Tuneluję no Majdera.
Masz, tyle mogę zrobić.
Nie no, w sumie...
Jeszcze mam DH jeszcze w razie W, ale...
Nie, nie goni.
To ja widzę.
Ej, weź te dni.
Nie ma tu nic.
No E3 będzie, no E3 będzie.
On nie ma tam palety?
Wow, dobry ping ma. No Majder value. Nic tu nie ma na tej <laughs> mapie. A, tu jest.
O.
No Majder value. Nie!
No, no way out. No to super.
Noeda nie ma.
Idzie do bramy. Idzie do was, no.
Noeda nie ma po tej stronie mapy. Tej drugiej jakby.
No, ograłem No Majderem. Matthew Code. Właśnie Matthew Code. Matthew Code do mnie napisał. Hello, wanna be for Whisper? A ja napisałem, no, Matthew Code.
Kurwa, i tak mu się pokaże zaraz z obiekta w sumie. No way out powinien się kończyć zaraz.
Leci. Tu nawet jest. Ja poświęcam się za ciebie, bo zaraz mi się skończy timer. Woltuj to. Zjebał. Ale dostałem, ale wyjebał.
O, idealnie.
Ta, ale wyjebało mnie gdzieś w gówno. No Majder umiera. GG. Tu nic na tej mapie nie było. Wszystko rozjebane.
Za szakiem jest brama, jak coś otwarta. Ryba.